Dzień dobry Państwu. No, bieganie na nartach jest moją wielką pasją. Dzisiaj łączę funkcję, tą swoją pasję wielką, jakim jest narciarstwo biegowe, z pasją, z pracą służbową. Jestem w pracy i przygotowuję trasy narciarskie. Nad skoczniami mamy piękną polanę, którą właścicielem jest Urząd Miasta i Gminy, gdzie w tej chwili pracuję nad trasami. Te trasy będą gotowe na jutro. Zapraszam tych wszystkich, których łączy pasja narciarska, którzy chcą być zdrowi, którzy chcą przebywać i obcować z piękną naturą bieszczadzką do Zakucia na trasy narciarskie, który właścicielem jest Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Zagórzu. Jednocześnie chciałem powiedzieć, że oprócz wielu pasji, jakie mam, bo i przyroda i myślistwo, które pochłania część mojego życia, narciarstwo jest moją największą pasją, największym wyzwaniem. Byłem inicjatorem kiedyś najdłuższego biegu w Bieszczadach i Boże, i prawdopodobnie najdłuższego w Polsce na trasie, jak to mówią, do przodu od Wetliny do Woli Michowej, czyli od Niedźwiedzia do Kija. I proszę Państwa, dzisiaj rzucam wyzwanie do organizacji najdłuższego i najtrudniejszego biegu w Polsce. Za 3 tygodnie chcemy zorganizować bieg z Moczarnego aż do Rzepedzi. Chcemy zapromować piękno bieszczadzkiej przyrody w zimie, która jest już tak niedoceniana. Chcemy również zapromować kolejkę wąskotorową, ten odcinek między Wolą Michową a Rzepedzią, najpiękniejszy, biegnący Doliną Osławy. Niestety jest zapomniany, zaniedbany i być może, że kiedy znajdzie się kilku śmiałków, którzy będą chcieli ukończyć tą 81-kilometrową trasą w ciągu 12 godzin. Takie są założenia. To, proszę Państwa, władze samorządowe gmin bieszczadzkich zainteresują się, że jest to skarbnica do pozyskiwania i środków, i do tego, żeby ściągnąć tutaj ludzi nie tylko letnią porą, ale również zimową. Także jeszcze raz zapraszam bardzo do traperskiego biegu, który odbędzie się za 3 tygodnie na blogu Jurka Zuby oraz u Wojtka Gosztyły będą podawane informacje tych wszystkich, którzy są przygotowani fizycznie do ukończenia tej morderczej trasy. Zapraszam. Myślę, że to z pożytkiem zrobimy dla dobra narciarstwa turystycznego i narciarstwa biegowego. Dziękuję bardzo.